Witajcie. Dzisiaj powiem wam, jak bohaterowie JoJo zdobywali swoje standy. Sposób pierwszy to użycie strzały. Bohaterowie byli przebijani strzałą, dzięki czemu jeśli mieli potencjał, siłę woli i ducha walki, mogli przeżyć przebicie i zyskać stand. Sposób drugi to więzy krwi. Dio, kiedy przebił swoje ciało strzałą, przebił również ciało Jonathana, przez co wszyscy z rodu Joestar zyskali standy. Poza Jolyne, bo Jolyne wtedy nie żyła jeszcze, więc nie dostała standa. Trzeci sposób. Niektórzy ludzie mogli się ze standem rodzić. Na przykład Avdol, który mówił, że stand ma od urodzenia. Czwarty sposób polega na tym, że musisz być w czymś mistrzem. Rohan Kishibe był mistrzem w pisaniu mang, a Tonio Trussardi był mistrzem w gotowaniu. Zyskali swoje standy przez osiągnięcie mistrzostwa w swojej dziedzinie. Piąty sposób to użycie dysków od Pucciego. Pucci zdobywał skądś te wszystkie dyski ze standami, więc jeśli bohater zyskał dysk Pucciego, mógł zyskać umiejętność zapisaną na tym oto dysku. Na przykład Emporio na końcu Stone Ocean, kiedy wsadził sobie w głowę dysk Weather Report. Szósty sposób polega na tym, żeby wejść w kontakt z Devil's Palm. Jest to taki punkt, który przesuwa się i jeśli wejdziesz w ten punkt, zyskasz umiejętność, tak jak zrobił to Mountain Team w Steel Ball Run. Siódmy sposób to użycie części świętej relikwii, czyli kiedy jesteś w posiadaniu części zwłok świętego, zyskujesz umiejętność, jednak masz ją tylko na czas, kiedy posiadasz tę oto część. No chyba że uda ci się opanować tę zdolność do perfekcji. Tak jak Johnny, kiedy osiągnął złoty spin. Dzięki temu, mimo że część zwłok świętego wyszła z jego ciała, Johnny dalej mógł korzystać z taska. Ósmy sposób to wejście w kontakt z Walleyes. Jest to pokazane w JoJolionie, kiedy to bohaterowie zbliżają się do Walleyes, po czym na ich ciele pojawiają się ugryzienia. I ten, kto posiada na sobie ugryzienia, zyskuje stand. Miało to miejsce z Yasuho oraz Joshu, ale też z całą rodziną Higashikata, ponieważ mieszkają w okolicy. Dziękuję za obejrzenie.